Proszę bardzo.
Takie trzy pytania mam. Pierwsze pytanie związane może z Pana tutaj dziedziną jako sędzia. Proszę mi powiedzieć, czy Pan wierzy, że po zakończeniu konfliktu w Europie dojdzie do takiego drugiego procesu norymberskiego, o czym większość, powiedzmy, wielkich tego świata, ale też politycy, żeby ukarać zbrodnie te, które są dokonywane na oczach właściwie całej Europy. Czy taki proces przy takich podziałach politycznych jest możliwy?
Mało prawdopodobne. Mało prawdopodobny, bo proces norymberski nastąpił w sytuacji, kiedy Niemcy skapitulowały bezwarunkowo i państwo niemieckie przestało istnieć. Przecież Hitler się zastrzelił, rządu admirała Dönitza nikt nie uznawał, więc nie było już państwa niemieckiego. Wszystkie sprawy dotyczące Niemiec, w tym również odpowiedzialności karnej, załatwiała konferencja w Poczdamie i to ona podjęła decyzję o rozpoczęciu procesu norymberskiego i tyle. A no nie wiem, czy ta wojna by się skończyła bezwarunkową kapitulacją Rosji. Moim zdaniem nie ma takiej możliwości, dlatego że dopóki Rosja dysponuje arsenałem jądrowym, to w sytuacji, gdyby została postawiona wobec takiej alternatywy, bez wahania by użyła broni jądrowej. Bez wahania. No po co ją ma? Właśnie po to, żeby nigdy nie dopuścić do postawienia się w sytuacji bezwarunkowej kapitulacji. Dlatego wydaje mi się, że jest to bardzo mało prawdopodobne, chociaż
Teraz jeszcze drugie pytanie, bo wiadomo, że historia nam pokazuje również zmianę sojuszy, nie tylko politycznych, ale militarnych. Wspomniał Pan, że nie tylko Blinken, ale sam Biden mówi, dostarczamy Ukrainie w tej chwili taką broń i tyle broni, ile ona potrzebuje. To jest takie też dawkowanie, utrzymywanie jakby Rosji przy życiu, a może w przyszłości wydarzy się zmiana układu, tak jak to w 1939 było pokazane. Najpierw Hitler ze Stalinem razem mieli wielką przyjaźń, a później przyszedł układ sikorski-majski i Rosja była po drugiej stronie. Może też Stany Zjednoczone czekają na pewien moment, aby Rosja była po ich stronie przeciwko tutaj Chinom. Co pan myśli na ten temat?
myślę, że nie na to czekają, ale niech pan się postawi w sytuacji prezydenta Stanów Zjednoczonych, Jozia Bidena. Powiedzmy, że W wyniku tej wojny Rosja by się rozleciała. No, można sobie to wyobrazić tam, nie wiem. No i co dalej? Kto zająłby w tej sytuacji Syberię po Ural albo i dalej na zachód? Przecież nie Czukcze, ani Jakuci, ani Samojedzi, tylko Chiny. No to wie pan, to lepiej niech Rosja będzie. Z dwojga złego to lepiej niech będzie tam osłabiona Rosja, ale dysponująca arsenałem jądrowym, bo jakby Chiny zajęły Syberię, no to nie wiem, jak długo by Stany Zjednoczone wytrzymały ten eksperyment. Także w ten sposób jeszcze i dlatego cały czas wszystkie strony, i Rosjanie też, bo Rosja prowadzi na Ukrainie dziwną wojnę. Przecież normalnie z tego powodu Putin jest krytykowany przez tak zwanych siłowików, czyli bezpieczniaków i generałów tam, którzy powiadają, jak prowadzimy wojnę, to prowadźmy naprawdę, a nie bawmy się w wojnę. Bo jeżeli się prowadzi naprawdę wojnę, to co się robi w pierwszej kolejności? Niszczy się ośrodki kierowania państwem, żeby je obezwładnić całkowicie. Niszczy się infrastrukturę transportową przede wszystkim, żeby nie dopuścić, żeby żadna dostawa broni z zewnątrz nie dotarła. A tu co? Ani jedno, ani drugie, ani taki słoń w menażerii jak gazociąg, który przechodzi przez terytorium ukraińskie, zaopatruje Ukrainę w gaz, przy okazji jeszcze Słowację i Węgry. 107 tysięcy metrów sześciennych gazu na dobę tamtędy jest tłoczone. Ukraina bierze część tego gazu, resztę Słowacja i Węgry. Wojna jest, a tu bierze nic. Rosjanie zamknęli zakręcili ten gazociąg w pewnym momencie, tylko dlatego, ale tylko dlatego, że Ukraina nie płaciła. No to co wtedy, a to wtedy i Słowacja nie dostała gazu i Węgry. To Orban zapłacił za Ukrainę i odkręcili kurek i w porządku. A i Amerykanie też nie dostarczają Ukrainie broni ofensywnej, przy pomocy której z własnego terytorium mogłaby Ukraina razić cele w głębi Rosji. Obiecywali, że tam dadzą jej rakiety o zasięgu 150 km, czyli już dalekiego zasięgu, bo 80 km to jeszcze nie. No ale co się okazało? Okazało się, że sami mają za mało, więc nie dadzą. Mieli dać, ale nie dadzą.
Pan sekretarz generalny NATO, pan Stoltenberg, bardzo się zaniepokoił, żeby ta wojna nie wymknęła się spod kontroli. No to skoro się nie wymknęła, to znaczy, że pod kontrolą jest utrzymywana. Nie wiem jak długo, bo mogą siłowiki Putina przekonać, że to nie ma co, tylko trzeba zniszczyć linie kolejowe, żeby nie tylko prezydent Biden mógł salonką do Kijowa z Przemyśla sobie pojechać i tam nie tego, nie niepokojony przez nikogo, ale żeby żadne transporty ciężkiej broni tamtędy, bo one tamtędy idą. To żadna tajemnica. Przecież jak my to wiemy, to Putin tym bardziej to wie. Mają satelity rozpoznawcze i tak dalej. Także myślę, że tak to wygląda.
Jeszcze tak pytanie o Białoruś. Czy jest możliwe też, aby Białoruś, no wiadomo pod jakimi wpływami jest, Amerykanie też próbowali ją wyrwać ze strefy wpływów, tak jak to właśnie liczyli na te działania w Ukrainie.
No próbowali naszymi rękami, niestety to głupstwo Polska zrobiła straszne, bo tam Litwy to nie ma co oskarżać, ale Polska zrobiła głupstwo, że się wdała w zabawę w mocarstwowość. Jakie rezultaty? Pani Swietłana, no tam siorbie herbatkę emigrancką. Wszyscy działacze polscy na Białorusi zostali wyaresztowani i trafili do lochu. A Łukaszenka z całą Białorusią został wepchnięty w objęcia Putina. Nie mówię, że nie można się bawić w mocarstwowość, można, ale pod warunkiem, że się ma siłę, żeby tę zabawę doprowadzić do końca. Jak się nie ma siły, to lepiej nie zaczynać, bo właśnie o takie skutki są. Proszę bardzo. Jeśli nie ma pytań... A, jest.
Bo chciałbym jeszcze podrążyć ten temat Chin. Jak mocno one chcą lub nie chcą zaangażować się w ten konflikt. Właśnie chodzi o tą Syberię, też o Tajwan zwany przez nich Formozą. Jak to wygląda z tej strony? Na ile pozwoli Putin im wejść, jak oni będą chcieli? Jak to wygląda według pana?
Putin w tej chwili nie jest w sytuacji takiej, że może Chinom na coś pozwalać albo i nie pozwalać, moim zdaniem. Trochę się tutaj priorytety zmieniły. Natomiast Chiny są bardzo dobrze usadowione w Ameryce Południowej i w Afryce, no i w Azji oczywiście też, ale jeszcze muszą, i one to robią, budują flotę lotniskowców uderzeniowych, dlatego że no już dotarło do nich, że muszą ochraniać szlaki morskie. I między innymi jak był tu w Warszawie Song Hongbing, taki Chińczyk, który wtedy był doradcą chińskiego rządu, on napisał taką książkę Wojna o pieniądz, no i między innymi miał wykład tam w Sejmie O szlaku jedwabnym. No i powiedział otwartym tekstem. Myślę, że chiński rząd tak samo myśli, jak on tam mówił, dlatego że jakby mówił co innego, to chyba by przestał być doradcą chińskiego rządu. Bo tam Chińczycy słyszą, wie pan, z daleka, co kto mówi na ich temat. No i on powiedział, że trzy takie aspekty tego szlaku jedwabnego. Pierwszy jest taki, że głównym partnerem chińskim gospodarczym jest Europa. Chiny są fabryką świata, ale Europa jest głównym tym partnerem. No, ale ponad 80% dostaw towarowych odbywa się drogą morską. I Chiny się obawiają, że potężna marynarka Stanów Zjednoczonych w każdej chwili może to przerwać. No więc, żeby to wykluczyć, czy osłabić tą groźbę, to starają się budować lądowe połączenie z Europą o wielkiej przepustowości. To jest właśnie ten szlak jedwabny. I pytanie, za co? Chiny, to jest ciekawa rzecz i tu Song Hongbing to wyjaśnił, bo Chiny są inicjatorami BRICS-a, o czym mówiłem, prawda? Ale jednocześnie mają ogromną nadwyżkę finansową właśnie zgromadzoną w dolarach. I Song Hongbing to wyjaśnił otwartym tekstem. Powiedział, właśnie tę nadwyżkę finansową chcemy ulokować w budowie szlaku jedwabnego, a jak już to się stanie, to niech się dzieje, co chce. O, tak Chiny na to patrzą.